Marcin Kowalik, witam w kolejnym odcinku Czwartkowego Zarabiania. Jakiś czas temu poruszaliśmy temat bardzo ciekawej książki Jak pisać skutecznie. Dzisiaj rozwijamy ten temat oczywiście w kontekście pisania artykułów treści redakcyjnych na potrzeby waszych stron internetowych. Dziś jak pisać skutecznie, myślnik przygotowania, czyli co musicie zrobić przed napisaniem wartościowego, dobrze zrobionego artykułu, żeby odnieść sukces. Zrobimy sobie to na konkretnym przykładzie. Wyobraźmy sobie, że przygotowujemy się do napisania artykułu, który dotyka tematu planowanych podwyżek cen ubezpieczeń O C. No, jak wiecie, Affiliando to jest sieć skupiająca się na produktach finansowych i ubezpieczeniowych, więc ten temat myślę, że nadaje się. Pierwsze, co ważne jest przy takich przygotowaniach, to naszym zdaniem stworzenie takiej listy tematów pobocznych. Story list, tak to się nazywa. No i tutaj dla przykładu takimi tematami pobocznymi, wątkami, które można poruszyć w takim artykule, byłyby na przykład ogólne informacje o ubezpieczycielach, dlaczego wzrosną ceny polis, czy na to ma wpływ jakaś sytuacja prawna nowa, która zaistniała, no i na przykład co na to U O K I K, na te zmiany w cenach. Ważne jest też, stawiam ptaszka, ważne jest też, żebyście w tym artykule najlepiej zaczęli od newsa jakiegoś. Konkretny news, który w tym czasie jest aktualną informacją. Dla przykładu tutaj na potrzeby naszego artykułu takim newsem byłyby, byłaby informacja: ubezpieczyciele zapowiadają podwyżki w dwa tysiące dwunastym roku. No i zakładamy, że piszemy ten artykuł w styczniu, więc ten temat, ten news jest teraz jak najbardziej aktualny. To podnosi atrakcyjność takiego artykułu, takiej treści redakcyjnej. Jest ptaszek. Musimy też pamiętać o tym głównym temacie, na którym się skupiamy. Ten temat powinien być aktualny, dobrze gdyby był kontrowersyjny, bo wtedy będzie większa liczba naszych czytelników. No i tutaj tym głównym tematem są oczywiście podwyżki cen O C. Jeżeli w danym temacie czujecie się na siłach, żeby się przedstawiać jako ekspert, jako osoba taka, która może tworzyć opinię, no to powinniście pamiętać o postawieniu jakiejś tezy, o przedstawieniu swojej opinii. No i dzięki temu taki artykuł może nosić znamiona artykułu opiniotwórczego, a to powoduje, że jest on jeszcze bardziej atrakcyjny w internecie. No i właśnie, możemy wtedy wystąpić w roli eksperta. Więc jeżeli czujecie się na siłach, to śmiało, koniecznie pokazujcie swoje opinie w takich artykułach. Bardzo ważne jest na końcu podsumowanie w takim artykule. Tutaj powinniście odpowiedzieć czytelnikom na pytania, które postawiliście gdzieś tam wcześniej w tekście. Jeżeli jest jakiś problem, który został przedstawiony, powinniście znaleźć rozwiązanie dla tego problemu.
Fajnie też, gdybyście wskazali inne, wiarygodne, atrakcyjne, zewnętrzne źródła, czyli linki na zewnątrz. Jest też ptaszek przy podsumowaniu. Na czerwono zaznaczyliśmy słowa kluczowe. Przygotowując się do pisania takiego artykułu, powinniście mieć w pamięci, mieć w głowie słowa kluczowe, które powinny się znaleźć w takim tekście, które dadzą Wam kiedyś w przyszłości wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania w Google. Jak do tego podejść? No, przede wszystkim trzeba by sprawdzić, jakie słowa kluczowe pojawiają się w statystykach Waszej strony internetowej. To może być dobra inspiracja. Też warto jest popatrzeć w Google Trends, na przykład, to jest dobre narzędzie, które też wiele ułatwia. Musimy odpowiednio dobierać słowa kluczowe do tematu, to jest oczywiste. Musimy też pamiętać o używaniu odpowiedniego języka, no bo w artykule o tematyce finansowej czy ubezpieczeniowej ten język powinien być bardziej formalny, bardziej dojrzały, tak, oficjalny. No a z kolei w artykułach o tematyce bardziej rozrywkowej ten język byłby inny. To jest kolejny odcinek czwartkowego zarabiania na temat jak pisać skutecznie. Tym razem zajęliśmy się przygotowaniami do pisania skutecznego. Jeżeli macie pytania, piszcie śmiało pod tym filmem. Marcin Kowalik, dziękuję.